Witamy Was w Polskim Porsche e, i powinien to być osiemdziesiąty odcinek Polskiego Porsche, ale nie jest to osiemdziesiąty odcinek e, i specjalnie nie jest numerowane w ten sposób, bo właściwie to ja nie wiem, czego, czego Wy oczekujecie i czego chcecie, bo wiem, że jest bardzo duże grono osób, które chce oglądać co tydzień w niedzielę Polskie Porsche. Inni chcą obejrzeć materiał, który będzie takim materiałem troszkę amerykańskim, czyli e, za chwilę zbudujemy wszyscy piętnaście osób w ciągu tygodnia, będzie siedziało, budowało jeden samochód i on za sekundkę wyjedzie. No nie, tak to nie wygląda.
No, jaką drogę przyjmiemy? No my przyjęliśmy drogę taką, że zrozumieliśmy, że chcecie oglądać progres realny, tak? Więc e, ostatnio się Patryk doczytał w e, opisach, że nacisk jest na to, żeby szybko skończyć projekt, więc musimy podjąć decyzję.
Tak.
Albo nagrywamy dwa odcinki, które pokażą zakończenie pracy i mamy satysfakcję, że jest zrobione tak jak trzeba, albo nagrywamy live i widzimy się raz w tygodniu, więc...
Słuchajcie, to też jest tak, że e, to nie jest program telewizyjny, tylko to jest firma abcar, która sama się utrzymuje i ona działa i ona funkcjonuje. Przy jednym samochodzie nie pracuje piętnaście osób w ciągu jednego tygodnia, tylko te, te osoby są porozkładane po różnych projektach, prawda? To nie jest twój jedyny projekt.
No tak, ale to wszyscy chyba wszyscy rozumieją.
No ale może właśnie trzeba to wytłumaczyć.
Nie. Słuchajcie, więc tak, przyszła paczka, ale paczka przyszła dwie godziny temu. Jedna z trzech, którą oczekujemy. Mamy paczkę z Niemiec.
Od trzech tygodni, nie, od więcej.
Z Niemiec czekamy już drugi tydzień na paczkę szybką dwudziestoczterogodzinną. Paczkę ze Stanów, która miała być w trzy tygodnie w terminie przedłużonym maksymalnie do sześciu tygodni, minął tydzień temu ten termin. A paczka z Włoch, nikt nie wie we Włoszech gdzie jest. Więc zróbcie z tego odcinek wy.
To więc właśnie.
<laughs>
<laughs> Słuchajcie, to robimy w ten sposób. Dla tych, którzy chcą zobaczyć realny progres, czy ten samochód już odpalił i wyjechał, to mówimy wam od razu na początku, żebyście nie siedzieli, żebyście nie byli zawiedzeni, nie pisali tam komentarzy, o teraz to będziecie kręcili dwie śrubki i cały odcinek z tego będzie. Nie, dzisiaj nie będzie odpalania, nie będzie wyjechania, nie będzie za dużo pracy przy polskim Porsche. Dla tych, którzy są, lubią ten projekt i są fanami i chcą w niedzielę rano obejrzeć i zobaczyć, co słychać u polskiego Porsche, tych zapraszamy dalej, żeby obejrzeli, opowiemy wam, co się dzieje i dlaczego są takie przesunięcia, a nie inne. O, to tak chyba, myślę, że to jest uczciwie sprawa postawiona.
Ty tu jesteś reżyserem. <laughs>
Ale uważam, że uczciwie trzeba sprawę postawić.
Tak, tak.
Prawda?
Znaczy ja ze swojej strony robię to, co robiłem do tej pory, czyli, czyli robię polskie Porsche, przyszło część rzeczy, montujemy dalej. Myślę, że wtorek, środa wkładamy silnik w przyszłym tygodniu. W tym tygodniu nie mogliśmy za dużo powalczyć, mimo że moglibyśmy zbiornik paliwa włożyć, którego nie mamy, ale, ale, ale też nie daliśmy rady, <laughs> więc...
<laughs> Dobra, to, to zróbmy teraz tak. Zobaczcie w ogóle, dlaczego po raz pierwszy jestem w Abcarze mimo hasła Zostań w domu.
Już drugi miesiąc siedzę w domu i kombinuję, jak, będąc wiernym zasadzie zostań w domu, podjechać do polskiego Porsche i zobaczyć polskie Porsche. To nie jest łatwa sprawa. No i tak po dwóch miesiącach główkowania doszedłem do wniosku, że jednak najprostsze rozwiązania są po prostu najlepsze. Wszystko da się zrobić. O, Bartuś wyjeżdża.
Siema, co to jest?
Cześć! <laughs> No więc słuchajcie, moi drodzy. Najlepszym rozwiązaniem na to, żeby zostać w domu, jest zabrać swój dom do Abcaru.
Cześć, miło cię widzieć.
<laughs> Cześć! Zobaczcie. Zabrałem swój dom do Abcaru. Wiesz, zostań w domu.
No zostań w domu, no. No to za mały, za mały garaż trochę jeszcze na Porsche, żeby wjechać.
Działa? <laughs> Ale wiesz, polska produkcja.
Super. Ja mówię, kto to wjeżdża, mówię. Polska, naprawdę?
Tak, w stu procentach polska produkcja.
Ekstra.
<laughs> Nie no. Idealne. Zostań w domu, proszę bardzo.
No naprawdę super. Ekstra. A to jest ile osobowy?
Cztero. I co?
Czteroosobowy?
Działa? Działa. Cztero, na górze masz. Dwie, na, i z tyłu masz dwie.
A, rozkładane jest.
No dobra, to co? Przechodzimy.
To jest ten kamper robiony u nas w Polsce?
Tak, to jest ten polski, no, kamper.
Ten wzmocniony.
<laughs> Polski kamper. <laughs> Co masz? Poczekaj, poczekaj, po, odwróć, pokaż od razu tutaj, bo tu jeździliśmy tym Mercedesem parę razy i ten Mercedesik chodzi, słuchajcie. Tak, możesz, śmiało, otwarty jest. Jasne. Mercedesik jest niunia, a najpiękniejsze jest to, że on ma automatyczną skrzynię biegów, która po prostu działa tak, żebyście nie uwierzyli.
No i jest oryginalny przebieg od pierwszego właściciela i samochód nie był nigdy spawany. Także jest zachowany w stanie takim...
To mówi blacharz. <laughs> Czyli najważniejsze jest, że nikt nie naprawiał mu, nie robił mu blacharki.
No. Znaczy trudniej jest blacharkę zrobić, kiedy już był spawany. Jakby do tego chciałem nawiązać, bo można każdą blacharkę naprawić, ale jak sam wiesz po doświadczeniach z polskim Porsche,
Słuchajcie, niesamowite jest to, że ta, ta skrzynia biegów, ja się doczepię do tej skrzyni biegów, ale zauważ to, że ten samochód ma tyle lat, a ta skrzynia pracuje tak, jak w dzisiejszym samochodzie chciałbyś, żeby pracowała.
Tak, to trzeba przyznać. No, natomiast prędkość maksymalna jest trochę ograniczona, to jest sto pięćdziesiąt na godzinę, tak żeby ten silnik w miarę normalnie pracował yy, i, i chyba wtedy im to wystarczało. Także no to jest sześćdziesiąty trzeci rok i to jest pierwsza seria, jak widzicie.
Pamiętasz na Nie Lubię Poniedziałku te czarne, które jeździły?
Tak. On ma charakterystyczną rzecz, bo ma te kierunki tutaj na tym.
Dyplomatyczne?
A ja mam drugiego, który jest już z normalnej serii. Mogę ci pokazać. I on się tym różni między innymi, że ma już kierunkowskazy tutaj z przodu. I to jest seria druga.
No dobra, to co? Idziemy do polskiego.
Znajdź.
<laughs> Szukaj.
<laughs> Nie no, wiesz. Żadne chyba dołączać do tego z Patryk z, z tego tygodnia. No bo to tylko tyle, co robiliśmy, wiesz, z montażu tego... Tych...
Nie, dlatego nie, nie numerujemy tego odcinka, żeby być uczciwym z naszymi widzami.
A.
Jakby...
Wiesz, ja mogę tylko pokazać to, co do tej pory nam się udało, bo paczka przyjechała jedna dopiero co dwie godziny temu. Dopiero została rozerwana, żeby zobaczyć, co to jest. Mamy rzeczy, które były nam bardzo, bardzo potrzebne. To, co Ci mówiłem w ostatnim czasie, to jest uszczelka. I też jest bardzo ważne, że ta uszczelka, jak widzisz, ona jest specjalnie już zawinięta podczas procesu wulkanizacji, bo są dostępne uszczelki w podróbie, które bardzo ciężko jest na rogach zawinąć i one po prostu robią się takie. Więc ta jest kupiona, o, zwróćcie uwagę, niby drobny detal, ale ona jest w naturalny sposób zakręcona. I to jest uszczelka do uszczelnienia, która jest w komorze silnika, zamocowana na stałe, a uszczelnia cały ten...
Mhm. Czekaj, ja przymknę drzwi, żeby od blacharni, żeby to...
Yy... Łukaszku, może byś poprosił, żeby tam blacharze na chwileczkę ten... O, i to jest uszczelka, która będzie tutaj zamontowana i ona wchodzi w kanał, ma takie prowadzenie dookoła tego silnika, bo też już o tym mówiłem, że musimy...
O, to był e, ten przewód.
Że musimy odizolować część zimną silnika od ciepłej. Ciepła część silnika to jest na dole, tu jest wyrzucane powietrze po chłodzeniu z wentylatora i musi być tak, żeby wentylator nie miał szansy pobrać tego powietrza z dołu, że musi pobierać poprzez te kratki powietrze zewnętrzne. To jest bardzo ważna rzecz. Kolejną rzeczą to jest przeróbka ma...
Ale poczekaj, bo ty od razu zacząłeś opowiadać kolejne rzeczy. Ja pierwszy raz dotykam to wreszcie, no.
A no tak, ja zapomniałem, Boże.
<laughs> Daj mi się nacieszyć.
To ja się rzecz.
Zobacz, zobacz to, to, co tutaj się dzieje, tak.
To ja cię nagram, jak dotykasz. No właśnie, daj Łukaszowi ten.
Fajnie, co?
Nagraj, jak Patryk dotyka.
<laughs> Ale silnik.
<laughs> Pokaż, jak się bawisz swoimi zabawkami.
Nie no, w ogóle em, cukierek, wiesz, to jest...
Ty Jezu, ja w ogóle zapomniałem, ja aż teraz się głupio zrobiło. Ja w ogóle zapomniałem, że ty tego nie widziałeś. Bo dla mnie to jest taka oczywistość.
No tak, no!
<laughs>
<laughs> Stary, ale to jest w ogóle...
A on zamilkł, widziałeś? Po raz pierwszy mi nie przerywał. <laughs>
Ale, mogli, ale moglibyśmy zrobić coś takiego, żeby zrobić na przykład z tego... E, zeskanować to, żeby Bartek to wydrukował w trzy D i żeby to był taki mebel, który jednocześnie wstawiasz i żeby to tak stało, wiesz, ten niestety musi pójść do samochodu, a to jest To arcydzieło sztuki.
Ale pamiętaj o tym, że to jest nieskończoność, my możemy cały czas budować auta, więc na tym polega właśnie w, w, fajność naszego zawodu, że kończysz jeden i budujesz znowu następny, no nie?
A tym bardziej, że e, jeżeli powoli zaczynamy wracać do jakiegoś życia, to przecież mamy projekt B M W, który stoi i czeka, e, mamy parę e, rzeczy, więc słuchajcie, no będzie się działo, e, będzie, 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 więc, więc nie martwcie się e, o to, ale kurde.
No dokładnie.
I to, a, słuchajcie, dużo osób e, też pisało na temat tego, czy to da się polakierować, te bursztynki. Słuchajcie, wszystko da się polakierować, oczywiście.
Nie, nie, Amelinium nie poleruj.
To ame, amelinium nie polakierujesz.
No my nie.
Natomiast e, tego nie wolno zrobić. I ja wiem, że może dla niektórych nie, nie wyglądać to estetycznie, bo to tak wygląda, jakby ktoś...
Musisz chyba bliżej, Łukasz, podejść, bo nie będzie słychać, wiesz, nie wiem.
Tak? A, przepraszam.
Ja wiem, że dla niektórych może to wyglądać nieestetycznie, bo wygląda to jak jakiś odlew z jakiejś tam żywicy, ale to tak wyglądało. To były lekkie, e, najlżejsze osłony, jakie były wtedy, e, i takie to zostanie. Prawda? No do tego trzeba się e, przyzwyczaić.
No tak, na tym polega y, inność tego silnika. Ja też wspominałem wtedy, tabelka w tej chwili, ja ją wziąłem, zdobyłem z używanych, ale jak widzisz, on...
Poczekaj, ja wyłączę radio, bo zaraz YouTube nam zablokuje e, muzykę, ale to ty opowiadaj, żeby nie było, że ja ci przerwałem.
To ja wyłączę. I też mi przerwałeś. <laughs> E, pokażemy w odcinku normalnym, seryjnym, co z tą belką robimy, bo znowu się wydaje, że to jest prosta sprawa, kawałek metalu, ale Bartek bardzo dużo poważnych obliczeń dokonał metodą elementów skończonych, żeby belka, którą zamontujemy, przenosiła podwyższone moce tego silnika, tak jak to było w motorsporcie i tak jak miały R S R-y, tak jak miał pan Sobiesław.
<laughs>
E, więc tą belkę jesteśmy w trakcie produkcji, a całą metodykę obliczenia i tak dalej pokażemy, jak Bartek będzie.
A widziałeś tego e, najlżejsze Porsche dziewięćset jedenaście świata? Projekt, który e, teraz jest na ukończeniu.
Nie.
Ktoś na modelu G zrobi wersję przypominającą e, F K R K, całą przewierconą.
O kurde.
Najlżejsze dziewięćset jedenaście świata.
A to z ciekawości zobaczę.
Jakby każda część jest powiercona, czy jest to budowa skrzyni biegów, czy jest to, e, wiesz, tunel środkowy, wszystko jest odelżone.
Mhm. No my też będziemy wiercić, tak? Bartek jeszcze e, znalazł w obliczeniach e, lukę, jeżeli chodzi o dolną wargę, że ona musi być też wywinięta. Przeprojektował, a po jakimś czasie, dwa dni później, odnalazł przypadkowo zdjęcie R S R-a prototypowego, gdzie była właśnie te drogie wywinięcie, do czego Porsche też doszło pewnie metodą testów, no nie?
Wielkie umysły myślą tak samo, nasz Bartek.
Tak.
Możemy być z niego dumni.
E, tutaj Boguś skończył drobnym detalem, są przygotowane płyty do gaźników, nawet niektórzy bardzo fajnie właśnie doradzili nam, żeby to wypolerować i mówiąc szczerze, wypolerowaliśmy to dlatego, że ktoś w komentarzu zwrócił uwagę, żeby to fajniej wyglądało, bo to nie ma właściwości zewnętrzna polerka, jeżeli chodzi o przepływ, ale jeżeli się to podoba Wam, a, a częścią polskiego Porsche jesteście Wy, to, to z przyjemnością to zrobiliśmy. Także e, zrobiliśmy też układ olejowy, bardzo ważny tutaj, to jest wejście głównej magistrali olejowej, ponieważ ten silnik nie posiada miski olejowej, czyli miska miską olejową.
Tak zwana sucha miska olejowa.
Co to nie potrzebne teraz? Tu dalej.
On nie widział to. Ta...
A, to nie widziałeś nas.
Nie, nie widziałem.
Jezu, ja ciągle zapominam, że tego nie widział.
Przecież mnie dwa miesiące tutaj, chłopie, nie było, no.
No ja tu jestem codziennie, więc to taka różnica, no.
Ślicznie.
No.
Nie no, Galwan dał, dał radę.
No.
A Arturek jest niezły. Jak się postara, to robi cuda.
I teraz pytanie, co zrobimy z tymi filtrami e, powietrza, bo teoretycznie, żeby ten samochód jeździł, powinien mieć filtry. Wiesz.
Wiesz co, w wersji wyścigowej to miał ze skóry takie tylko e, ochronne elementy, które z, jak zaparkowałeś samochód, to zakładałeś. Mało tego, nie wiem.
Każda dziewięćset siedemnaście Porsche, nie wiem czy widziałeś, to miała tylko korki takie jak od...
No. A jesteś świadomy, że jak pada deszcz, to jest, ma większą moc ten silnik, kiedy się woda dostaje do środka?
E... Ale to nie jest Messerschmitt.
Nie, ale naprawdę.
To Messerschmitt miał doładowanie wodą.
No, ale woda pomaga. Przy wysokich obrotach, kiedy jest rozgrzany silnik, to woda pomaga. Dlatego w deszczu te Porsche miały większą moc. Więc to jest taka ciekawostka. Ale słuchaj, wysłałeś mi zdjęcia bardzo fajne z brytyjskiego Porszaka, znam ten samochód. Ich nie ma na rynku, bo one są z wykończeniem gumowym odlewane, ale możemy wykonać prawdopodobnie.
Ale fajnie byłoby, gdybyśmy je zrobili. Czyli wiesz, z jednej strony e, zachowamy ten wygląd, to e, ten, ten rasowy, sportowy e, wygląd.
Musimy je wyprodukować. Mhm.
Nie trzeba będzie mieć korków, gdzie co chwila biegasz i zamykasz, zaślepiasz to e, na tym, żeby to działało i funkcjonowało.
Mhm. Mhm.
To myślę, że to będzie, to będzie fajne. Słuchajcie, znalazłem e, takie zaślepki, które są z delikatną siateczką.
To może dołącz zdjęcie, przecież możesz, tak?
A nie możecie siatki zrobić jak w dwa siedem R S-ie?
Mogę, ale ja nie wiem, czy znajdę. No właśnie, to mniej więcej coś, coś w tym stylu takim.
Bo są te siatki, nawet można kupić coś takiego.
Tak, ale musi być jednak jeszcze zostaw ta delikatna gąbka, no, no musi być.
Mhm. Okej.
To jeżeli masz jeździć, wjechać, wiesz, na szuter, nie na szuter, musi być.
Mhm.
Skrzynia, słuchaj, te barany są niesamowite. To jest w ogóle mistrzostwo świata.
Znaczy...
Układ, układ wydechowy, w którym dołączone są, widzieliście te korki? Tak wyglądało Zamknie...
Ja się założyłem, że będziesz bez nich jeździł.
Zamknięcie <laughs> układu wydechowego.
Że w schowku będą leżeć.
Znaczy nie, będzie tak.
Ja myślę, że ich będziesz zdejmował je.
Nie. Tak będzie, bo teraz tak, żeby te chodziły, to to musi być w ten sposób zasłonięte.
A, okej.
Bo zamykasz mu ten obiekt, ten cichy, wiesz, ten normalny.
No tak. Okej, no właśnie o to mi chodzi, no że będzie głośno.
No więc tu masz, e, tu masz to, jak rozmawiałem z e, panem Ryszardem Żyszkowskim, to on właśnie mówił, że jak brał samochód Leo Z A dwadzieścia dziewięć e, i przewoził na rajd, e, to mu właśnie pokazywali, żeby w ruchu cywilnym miał dwie zaślepki na, na, na to, bo inaczej będzie mu głowa pękała i nie, nie może teoretycznie tym samochodem jeździć e, na, na, na tych otwartych e, wydechach.
Okej, mój błąd. Mhm.
No to jest pusty wydech, jeszcze plus te baranki, to jest równoodległościowy wydech, więc naprawdę daje duży efekt, już miałem przyjemność te wydechy zakładać. Myślę, że, że dźwięk oszalejesz, jak go usłyszysz, naprawdę to jest...
Ale to będzie się darło, ja cię kręcę. Okleiliście całe auto, widzę w ogóle.
No tak, no bo teraz zaczynamy znowu takie prace, można powiedzieć, które, które niosą ze sobą ryzyko i o tyle, o ile tapicerzy jak pracują wewnątrz, raczej nie ma ryzyka, bo to są osoby, które pracują przy bardzo delikatnych materiałach i, i raczej oni umieją się poruszać, bo pracują we wnętrzu, które jest z delikatną skórą. No mechanicy, mimo że ich bardzo kocham, no niestety mają troszeczkę cięższe ruchy, więc e, e, musi być auto zabezpieczone.
Ale dlaczego? Twój brat tu jest, hello!
Mój brat nie jest mechanikiem. E, e, przyszły poduszki, też są poduszki, co mówiłem, e, e, twardsze, ale jest guma, czyli nie żadnych e, nowoczesnych elementów, e, więc poszedłem w tą technikę, więc też na to długo czekaliśmy z tego powodu.
Twardsze odrobinkę? Okej.
Więc cały układ, zarówno poduszki skrzyni, i one są dokładnie takie, jak zastaliśmy w polskim Porsche. O, tylko one są już zwulkanizowane, bo są zestawy, które można z, z dwóch gum złożyć i, i, i tuleje. Ja zdecydowałem się na bardzo wytrzymałe zestawy, oryginalne Porsche zresztą, bardzo wytrzymałe zestawy, które są do...
Poczekaj, pokaż, tylko ja zobaczę, czy to się nagrywa cały czas, żeby nie było.
Mhm.
Nagrywa się. Nagrywa się, dobrze.
Nagrywa się, no.
Super.
Kolejną rzeczą, jak widzisz, łożyska, wszystkie rzeczy, mimo są dostępne, to są oryginały, czyli prowadzenie łożysko oporowe, które jest wzmocnione też. Koronkę, ponieważ twój samochód w ogóle nie posiadał koronki rozrusznika. Nie miałeś tego.
No wiesz, no ale to była kwestia rozbierania e, tego silnika dziesięć razy w latach dwadzieścia i trzydzieści lat do tyłu, no.
No dokładnie, no śruby oczywiście, tak.
Tam przecież nie było połowy tego silnika tak naprawdę.
E, mamy, mamy oczywiście śruby oryginalne do sprzęgła wytrzymałościowe. Mamy zestaw podkładek blokujących łożysko e, oporowe. Także to są drobne detale, ale no po prostu musieliśmy to wszystko skompletować, żebyśmy... E, a tu jest do drugiego samochodu. O, to jest do trzy litrów. No i oczywiście przeguby i inne rzeczy są już wszystkie przygotowane. Także cały zespół napędowy w tej chwili możemy złożyć e, i zainstalować w aucie.
No dobra, a co, to, co teraz tak, z tym e, olejowym układem?
Więc tak, układ olejowy jest cały przygotowany w taki sposób, że wszystkie rurki mają e, naddatki około dwa do trzech centymetrów.
No.
I wkładamy zespół napędowy i robimy pasowanie całego układu z wężami gumowymi, docinamy na wymiar i e, zaciskamy końcówki. Więc chcemy ten układ złożyć live, czyli, czyli razem z silnikiem, ze wszystkim, żeby nie było naprężeń też na przewodach gumowych, to nie?
Dobra. E, dwie opony te nasze muszą, musi, Pirelli jeszcze nam dosyła, żebyśmy go mogli postawić na tych jednych oponach, bo też często pytacie, dlaczego ten samochód z jednej strony wygląda tak, a z drugiej strony wygląda tak, bo e, kombinowaliśmy z oponami, nie wiem, czy pamiętacie, tam parę odcinków do tyłu, e, jedne opony, e, znaczy je, rozmiary rozmiarami i tak dalej, i tak dalej, w związku z tym, że to są felgi, które,
Mhm.
Komuś telefon telefon.
e, które e, tak były poszerzane, więc musieliśmy eksperymentować, wiemy jakie i czekamy jeszcze na dwie te, dokładnie te, które były Costa Brava tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy.
No i Patryk, no też nie zajrzałeś, bo w biegu masz całe wnętrze gotowe, yy, także w tej chwili jest samochód sto procent już tapicersko wykończony. Oczywiście jeszcze tablica nie jest założona, ale to założymy jako ostatni detal już po uruchomieniu, po testach.
W ogóle
A czujesz zapach w ogóle?
to jest w ogóle wyższy poziom abstrakcji, że to jest kurde to samo auto, co?
No.
No i powiem szczerze, że ponieważ niektóre prezenty są bardzo zmyślne, to z tego kijka korzystamy cały czas. <laughs> Pamiętasz?
Tak, oczywiście. Zostanie. Polski kijek do polskiego Porsche.
Więc słuchaj, mamy, tak jak widzisz, plan, plan działań jest taki, nie możemy go za bardzo przyspieszyć, wiesz, też odnoszę się do tego, co powiedziałeś, bo ja nie walczę tutaj o nic, ani ty, my, nam nie zależy, żeby to za tydzień działało, bo musimy zrobić bardzo dużo rzeczy tak, jak dokładnie chcemy i też rzeczy, które nam zajmują dużo czasu, jak analiza właśnie i produkcja dokumentacji do tych zdjęć z motorsportu.
Teraz albo głośniej mówić.
Poczekajcie chwilę. Piotruś, poczekaj jeszcze chwilę.
To pochłania czas, który jest czasem pracy i nasza praca nie polega na tym, że my teraz się rzucimy na to, skręcimy, żeby tylko dym poszedł i już e, pokrzykniemy sukces, poczekaj.
Ja za, grzecz...
Piotruś wie lepiej, zagrzecznie.
ja za grzecznie proszę. Ja za grzeczny jestem.
Szef teraz musi wyjść. Piotrek, pięć minut nam daj, nagranie kończymy, dobra? No.
Dobra, dobra, ja sobie tylko wyklepię.
Dobra, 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 mało zostało.
Wy se gadajcie, ja będę klepał, no nie?
Dobra, ja sobie klepię tylko ten po temacie.
Ja, mi nie przeszkadza nagranie.
Więc e, naprawdę tutaj nie ma jakiegoś wyścigu, bo ja chciałbym właśnie wyłączyć ten wyścig, bo my się już nigdzie nie ścigamy.
Poza tym...
Chcieliśmy go mieć w grudniu, bo to była ważna data. E, w tej chwili pozmieniałeś też rzeczy, bo odkrycia, e, jak weszliśmy w technikę silnika, wyszły nam bursztyny, wyszły nam inne rzeczy. E, gaźniki Patryk przywiózł, z całym szacunkiem dla Ciebie. No po prostu to było trzydzieści procent kompletności, no nie?
Tak, no wiem, jakby wiem, wiem, wiem.
Mamy, mamy, y, mamy koronawirus, który na szczęście na nas nie wpłynął, bo robimy, no nie? Ale to wszystko nam po prostu spowodowało, że są, nie ma, nie ma, nie ma takich terminów na, na takich, które byśmy musieli, o które musielibyśmy walczyć.
A po... I powtórzę Wam jeszcze raz, jakby to nie jest program, który pokazuje zbudowanie samochodu w ciągu dwóch tygodni, bo fizycznie nie da się zrobić samochodu w ciągu dwóch tygodni.
I
My robimy to tak, jak w rzeczywistości to się dzieje. Tak naprawdę Wy oglądacie to, co się dzieje przy okazji jakby tego, tego co tutaj jest. Tomek jest na tyle fajną osobą, że jako jeden z nielicznych potrafi się również podzielić wiedzą, więc przede wszystkim i to też program, który jest troszkę instruktażowy dla, dla tych, którzy lubią motoryzację, którzy mają odwagę spróbować, którzy chcieliby spróbować, żeby właśnie pokazać, że tą śrubkę, nawet jeżeli ktoś pisze, że to będzie program o dwóch śrubkach czy o dwóch klepnięciach młotkiem, ale te dwie śrubki trzeba przekręcić w taki sposób i wiedzieć w jaki sposób.
zawsze bardzo chętnie.
I po to jest ten program.
Taką mamy nadzieję.
Tak. Słuchajcie, dobra, do zobaczenia za tydzień. Eee, mam nadzieję, że jakby powiedzieliśmy dosyć, to, że, że, że wszyscy zrozumieli eee, to. I widzimy się za tydzień, mam nadzieję, że się coś, coś, coś się będzie działo, no będzie, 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 będzie.
No,
A tak czy siak ten samochód niedługo wyjedzie. I tak czy siak niedługo zaczniemy, w związku z tym, że też już się to rozluźnia, nowe projekty.
no. No, zobaczcie, naprawdę czasami są problemy z takimi rzeczami, ale już je teraz mamy, tak? A to oznacza, że naprawdę szybko to serduszko trafi do
Ale niedługo znowu będzie, wiesz, budowanie karoserii, tutaj co, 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 coś, coś dla ciebie, nie?
rama przede wszystkim, aluminium.
Jakby ty to uwielbiasz, kochasz.
No. No ja blacharkę, no wiesz, ja najbardziej kocham, no co ty dużo gadasz, no.
No, no więc właśnie. Do zobaczenia, ciao!
Cześć.